Witam serdecznie na targach Agro Show. W tym roku prezentujemy naszą nowość. Jest to opryskiwacz samojezdny R4040, czyli kontynuacja linii opryskiwacza 5430i, który zadebiutował na rynku w 2007 roku. Ten opryskiwacz jest produkowany w Horst w Holandii, gdzie produkujemy wszystkie opryskiwacze na rynek europejski, nie tylko samojezdne, ale również opryskiwacze przyczepiane, tak jak stojący obok opryskiwacz serii 900. Mówiąc o opryskiwaczu samojezdnym, kluczowym elementem jest napęd tego opryskiwacza, w tym przypadku napęd hydrostatyczny, cztery zakresy prędkości. Warto wspomnieć o tym, że napęd realizowany jest przez komponenty firmy Sauer Danfoss, czyli zarówno pompy, jak i silniki. Bardzo mocny napęd. O możliwościach trakcyjnych tego opryskiwacza świadczyć może zdolność do ciągnięcia przyczep do 16 ton, czyli bardzo duża siła uciągu. Ma to znaczenie szczególnie w opryskiwaniu na pochyłościach, w trudnym terenie, gdzie trzeba z pełnym zbiornikiem przy prędkości roboczej pełnej, no mówiąc kolokwialnie, wdrapywać się pod górkę. Jeśli chodzi o kluczowe elementy tego opryskiwacza, jego konstrukcję, jego w ogóle koncepcję, to można powiedzieć, że się nie zmieniła w stosunku do poprzednika, została ulepszona. Mam tutaj mocniejszy silnik, 6,8 litra. Jest to silnik pochodzący z modeli 7R, czyli ciągników amerykańskich. Jeśli chodzi o belkę i zakres szerokości roboczej, od 24 do 36 metrów. Belka z recyrkulacją ciśnieniową, to znaczy, że cały czas zachowujemy pełne ciśnienie w belce, nawet kiedy nie pryskamy, zapobiega to sedymentacji, osadzaniu się środków chemicznych w przewodzie opryskowym. Jeśli chodzi o pompy, do dyspozycji mamy dwie pompy, 2 razy 280 litrów, czyli 560 litrów wydajności. Jako opcja do napełniania można zastosować pompę odśrodkową o wydajności 700 litrów na minutę. Bardzo ciekawą funkcją, czy bardzo ciekawą opcją wyposażenia jest regulacja szerokości roboczej, płynna regulacja, hydrauliczna, co ważne, to znaczy, że nawet w trakcie jazdy możemy zmieniać szerokość roboczą, dostosowując się w ten sposób do ścieżek technologicznych, czy też do warunków roślin, upraw międzyrzędowych. Kolejna rzecz, dosyć unikalna, to amortyzacja każdego koła, niezależna, realizowana przez poduszki powietrzne, które mają skok plus minus 10 cm, czyli każde koło Amortyzuje się w 20 cm po to, żeby zachować płynność jazdy nawet po nierównościach. Drugie zadanie tego zawieszenia to jest poziomowanie, czyli doprowadzenie do tego, żeby opryskiwacz w miarę możliwości nawet na pochyłościach pracował w poziomie. Ma to wpływ na stabilność pracy belki. Jeśli mówimy o belce i jej stabilności, warto wspomnieć o systemie automatycznego poziomowania, czyli system BoomTrack. W tym modelu mamy do dyspozycji system BoomTrack Pro. Umożliwia on poziomowanie niezależne każdego ramienia, czyli nawet jeśli pracujemy na nierównościach, to każda strona czy każde ramię belki może być niezależnie automatycznie poziomowane, czyli zachowujemy stałą wysokość belki nad łanem, dzięki czemu utrzymujemy dokładność oprysku.